Hej, cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Miigao i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o kilku darmowych przedmiotach dla każdego gracza. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem oraz o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ ponad pięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nadal nie subskrybuje tego kanału. No i oczywiście pamiętajcie, żeby wpisać unikalny kod twórcy w sklepie z przedmiotami, czyli Miigao dwa, wszystko bez liczb, a pojawicie się w następnym odcinku, tak jak te osoby tutaj. No a teraz, bez większego przedłużania i przynudzania, zapraszam was do dzisiejszego odcinka, w którym głównie przedstawię wam wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kolejnych darmowych nagród dla prawie każdego gracza. A więc, jak sami dobrze wiecie, praktycznie co każdą wielką aktualizację w grze Fortnite pojawiają się też darmowe nagrody, które po części są albo dla każdego gracza, albo tylko dla danego grona graczy. Mowa tutaj na przykład o takich rzeczach jak specjalne pakiety dla osób, które posiadają konsolę PlayStation, czy na przykład specjalne wyzwania, które są dostępne dla każdego, jak i kody, które są po prostu dla danej platformy. W dzisiejszym filmie jednak mam dla was informację o przedmiotach, które może zdobyć dosłownie każda osoba, niezależnie od tego, na jakiej platformie gra, ile gra w Fortnite'a, no i ogólnie kiedy zaczęła grać w tę grę. Od razu tutaj powiem, że w tym filmie przedstawię wam dokładnie dwie darmowe nagrody i jedną możecie zdobyć po prostu wpisując kod na stronie od Fortnite'a, a drugi przedmiot możecie zdobyć tylko i wyłącznie po kupnie czegoś innego w pewnym sklepie stacjonarnym. Na początku jednak zaczniemy sobie od tej nagrody dla dosłownie każdego gracza, ponieważ jestem pewny, że ta informacja interesuje was bardziej, jednakże nagroda, którą możecie tutaj otrzymać, no niestety, ale nie jest jakaś mega fajna, ponieważ pierwszy darmowy przedmiot, którego możecie zdobyć po ostatniej aktualizacji osiemnaście kropka trzydzieści, to taki sztandar, którego możecie zobaczyć teraz w tle tego oto odcinka. Jak widać, jest to po prostu zwykły sztandar, który przedstawia kierownicę wraz tak jakby skrzydłami, no i właśnie jest to jeden z dwóch przedmiotów, którego możecie zdobyć całkowicie za darmo. Co do tego, jak dokładnie zdobyć ten przedmiot, to wystarczy, że wejdziecie na specjalną stronę od twórców gry Fortnite, która znajdzie się w opisie tego materiału, no i to właśnie tam zalogujecie się oraz wpiszecie specjalny kod, który macie teraz na ekranie. Dodam tutaj od razu, że sam kod na ten sztandar pojawi się też w opisie tego materiału, zaraz obok linku do tej strony internetowej i dodam tutaj od razu, że sam kod możecie wykorzystać nawet na kilkunastu kontach. Od razu tutaj powiem, że nie wiadomo, czy obecnie ten kod działa, jednakże na moment, w którym nagrywam ten odcinek, czyli na czwartek godzinę siedemnastą sześć, kod jest nadal aktywny i ja sam odebrałem ten sztandar i właśnie możecie go zobaczyć teraz w tle tego oto odcinka. Może nie jest to jakaś fajna nagroda, jednakże teraz przejdźmy sobie do o wiele i to dosłownie o wiele lepszej nagrody, czyli do złotego plecaka Durburgerka, którego możecie zobaczyć teraz w tle tego oto odcinka. A dokładniej przedmiot, którego możecie zdobyć teraz, czyli ten plecak od Durburgerka, możecie zdobyć tylko i wyłącznie w momencie, w którym zakupicie jakiś przedmiot do gry Fortnite w specjalnym sklepie stacjonarnym w waszym kraju. Od razu tutaj powiem, że niezależnie od tego, w jakim kraju mieszkacie, macie tam inny sklep, który oferuje wam taki kod i teraz w tle tego odcinka możecie zobaczyć listę i nazwy sklepów oraz nazwy państw, w których po prostu możecie nabyć takie oto kody.
I jak widać teraz w tle tego odcinka jest tam również Polska i sklep Empik i w momencie, w którym pójdziecie do takiego sklepu i zakupicie jakąś kartę z Fortnite'a, przykładowo na V-dolce lub jakiś pakiet, również dostaniecie specjalny kod na ten plecak. Dodam tutaj od razu, że nie jest to jeszcze dostępne ogólnie do zdobycia, ponieważ sam przedmiot, czyli ten plecak, możecie zdobyć dopiero od pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Informacja o tym pojawiła się na oficjalnej stronie od twórców Fortnite'a, do którego również dam wam link w opisie tego materiału i tam sami będziecie mogli przeczytać, jak to dokładnie wygląda. No i w tym przypadku jest również tak samo jak w przypadku poprzedniej darmowej nagrody, czyli tego sztandaru, ponieważ na ten plecak dostaniecie jednorazowy, i tutaj podkreślam, jednorazowy kod, który musicie wykorzystać na tej samej stronie internetowej, do której link znajduje się w opisie tego materiału. Co do tego, w jaki sposób będziecie mogli zdobyć ten kod, to dopiero w momencie, w którym na przykład zakupicie wcześniej wspomniane V-dolce lub jakikolwiek inny pakiet, który możecie kupić w Empiku, dostaniecie na Paragonie, i tutaj podkreślam, na Paragonie dodatkowy kod, który musicie wykorzystać na tej stronie internetowej. W momencie, w którym wykorzystacie ten kod z Paragonu, plecak Durburgerka automatycznie pojawi się na waszym koncie w grze Fortnite i jest to tak jakby dodatkowa nagroda do tego, co wcześniej kupiliście w sklepie. Dodam tutaj od razu, że najniższa cena rzeczy, którą możecie kupić w Empiku, to tysiąc V-dolców i z tego co mi się wydaje, to jest to około trzydzieści dwa złote, jednakże możecie tam też kupić jeszcze pakiet miętowych legend, no i dodatkowo każdą inną ofertę na V-dolce. A jak już wspomniałem tutaj o pakiecie miętówkowych legend, to sam pakiet będzie chyba dostępny w sklepie w Fortnite dokładnie drugiego listopada i również będzie on dostępny do kupienia jako taka jakby dodatkowa karta w sklepie od Empika. Tak więc jeżeli planowaliście kupić pakiet miętowych legend, to możecie go po prostu zakupić właśnie w sklepie Empik i jeżeli zakupicie go, to od razu dostaniecie darmowy plecak, o którym wspomniałem wam dosłownie chwilkę temu. Według mnie warto i tak czy siak kupić sobie takie coś właśnie w Empiku, ponieważ jestem pewny, że i tak większość osób kupi albo ten plecak, albo w późniejszym czasie V-dolce i automatycznie za darmo dostaniecie taki oto plecak tego oto burgerka. Oczywiście, jeżeli nie wiecie, czy w waszej okolicy znajduje się jakiś sklep właśnie od Empika, to przy okazji możecie sobie wpisać w Google po prostu Empik i tam pojawi wam się najbliższy sklep Empik, oczywiście jeżeli będziecie mieli wczytaną waszą lokalizację w telefonie. No i oczywiście, jeżeli pod tym odcinkiem wbijemy tysiąc łapeczek do góry, to od razu polecę do Empika, ponieważ niedaleko mam Empik i tam kupię jakiś pakiet i specjalnie w następnym odcinku po prostu go rozdam. Dodam tutaj od razu, że rozdam go dopiero wtedy, kiedy pod tym odcinkiem wbijecie tysiąc łapek w górę i w momencie, w którym zostanie przekroczona ta liczba, automatycznie pojawi się dodatkowy kod na kolejnym odcinku na tym kanale. Tak więc polecam oglądać każdy odcinek od samego początku do końca, ponieważ niezależnie od tego, czy na przykład subskrybujecie ten kanał, zostawicie komentarz czy łapkę, to i tak czy siak będziecie mogli zdobyć taki oto plecak na swoje konto w Fortnite. No i na koniec mam dla was jeszcze taką malutką ciekawostkę odnośnie nadchodzącego specjalnego skina, który według wstępnych informacji ma być tylko skinem na specjalną jedną platformę, na której można grać w Fortnite'a. A dokładniej ze wstępnych informacji Sony, czyli ogólnie PlayStation, chce zaoferować skina Spidermana jako ekskluzywny przedmiot dla użytkowników PlayStation, czyli osób, które grają w Fortnite'a na PlayStation. Jednakże jest to o wiele i to dosłownie o wiele większy temat niż każdy z was się spodziewa, tak więc jeżeli chcecie specjalny odcinek o Spidermanie w Fortnite, to pod tym odcinkiem w komentarzu napiszcie Spiderman, a jeżeli zobaczę dużo komentarzy, to nagram dla was taki oto odcinek. Tak więc teraz wbijajcie w komentarze i napiszcie szybko Spiderman, ponieważ jeżeli będzie dużo komentarzy, to jeszcze jutro na kanale pojawi się taki odcinek. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje odnośnie kolejnych darmowych nagród, które może zdobyć każda osoba całkowicie za darmo. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o tych darmowych przedmiotach i czy będziecie próbować zdobyć ten specjalny plecak od Burgerka. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie jedenastej pięć na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!